Cześć, witajcie na kanale Piłkarski Pasjonat. Dziś mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Zapowiedź hitu Bundesligi. Bayern Monachium kontra Borussia Dortmund. To nie jest zwykły mecz, to derklassiker. Zapraszam do oglądania. Bayern, lider tabeli, ale z problemami w defensywie. Borussia w pogoni za czołówką, z nowym pomysłem na grę i nadzieją, że w końcu coś urwie w Monachium. Przejdźmy teraz do formy drużyn. Bayern w ostatnich kolejkach potrafi rozgromić rywala, ale też zgubić punkty z zespołem z dołu tabeli. Borussia raz efektowna, raz irytująca, ale w takich meczach potrafią się zmobilizować. Na kogo warto zwrócić uwagę? Harry Kane, maszyna do strzelania. Jeśli dostanie piłkę w polu karnym, najczęściej kończy się golem. Jamal Musiala, młody magik środka pola, który jednym dryblingiem może odwrócić losy meczu. Julian Brandt, mózg zespołu. Jeśli ma swój dzień, potrafi rozbić każdą obronę. Karim Adeyemi, szybkość, przebojowość i bezczelność, czyli wszystko, czego potrzeba na mecz z Bayernem. Co może zdecydować? Początek meczu. Borussia nie może pozwolić Bayernowi się rozkręcić. Środek pola. Kimmich kontra Sabitzer. To może być mini wojna. Skuteczność. Kto szybciej wykorzysta swoje sytuacje, ten będzie miał przewagę psychiczną. To będzie mecz pełen emocji. Kto według Was wygra? Bayern, a może Borussia w końcu zaskoczy? Piszcie swoje typy w komentarzach.